Dlaczego operujemy chorych na otyłość? Nie żeby ich odchudzić, tylko żeby uratować im życie.
Znajomi wracają po wakacjach i mówią: Boże, połowa chłopa, co się stało? Po zwolnieniu wróciłem do pracy i w pracy mówię: Boże, ty chory jakiś jesteś? Mówię: tak, ja choruję, mówię, na otyłość.
Maksymalna masa ciała była sto trzydzieści sześć kilogramów, w chwili obecnej sto szesnaście. To nie chodzi o estetykę. Lista powikłań otyłości i różnych chorób jest dosłownie, zajmuje pół strony.
Patrzysz na swój talerz i masz, nie wiem, filiżankę zupy. I ty tą filiżankę zupy zjadasz i ty naprawdę nie masz ochoty na więcej. Ty już wiesz, że nawet nie możesz zjeść więcej. I ta głowa nie wie, co się dzieje.
Ale z żołądka szedł komunikat: jesteś najedzona?
Tak, z żołądka idzie komunikat, nie wepchniesz nic więcej, nawet nie próbuj.
Ustępowanie cukrzycy, ustępowanie nadciśnienia, zmniejszenie ryzyka rozwoju raka i tak dalej, i tak dalej. Odchudzanie nie ma znaczenia. Dlatego chorych operujemy, aby uratować im życie.